Witam. Dzisiaj robię pierwszy odcinek Złotych Myśli. Miałem tych myśli w dzieciństwie wiele i zazwyczaj się pojawiały tylko w miejscach ważnych i momentach. To jest jeden moment, kiedy przypomniałem sobie. Muszę uwieczniać złote myśli. Nieważne ile. Nieważne kiedy. Czy będzie na mnie sypał grad. Muszę uwiecznić tą złotą myśl. Otóż pierwszą moją złotą myśl będzie dotyk. Czym jest dotyk? Dotyk zazwyczaj to jest zwykłe dotknięcie czegoś. Kiedy bierzesz rękę i, jakby to powiedzieć, dotykasz czegoś. Kiedy powierzchnia twojej ręki kładzie się na inną. To jest dotyk. Jest wiele odmian nazwanych. Na przykład najbardziej popularnym jest przytulanie się. Czym jest przytulanie się? Przytulanie się to jest moment, kiedy jedna osoba obejmuje drugą osobę. Występuje w wielu rodzajach. Kiedy podajesz rękę, kiedy przytulasz go od tyłu, kiedy go przytulasz od przodu na przywitanie. Też przytulanie można nazwać obejmowanie go jedną ręką. To jest wiele rodzajów. Ale co się kryje za takim zwykłym dotknięciem? Powinno się pomyśleć, że jedyne co występuje, to energia przepływa przez ciało i dochodzi do ciebie, że właśnie to coś cię dotyka. A powiem ci tak. Cały czas w przytulaniu chodzi tylko o jedno. Dawać radość i miłość. Przytulanie to jest najmocniejsza z endorfiny przekazywana przez ludzi. Z tej dobrej. I to w sumie jest tylko jeden rodzaj. Tak zwana miłość. Miłość też występuje w kilku rodzajach. Występuje jako miłość małżeńska, jako miłość przyjacielska. Wiele rodzajów. Trudno mi powiedzieć. Ale zazwyczaj występuje jako najzwyklejsza miłość.
Jako ta, którą kogo kochasz. Chcesz być z nim na zawsze. No ja ci powiem tak. Przytulas pomoże ci w tym. I powiem ci, że jeżeli naprawdę kogoś lubisz, nie kochasz, ale go lubisz, powinieneś go przytulić. Wytłumaczyć ci dlaczego? Otóż kiedy przytulasz kogoś, endorfiny, adrenalina, znaczy zdrowa adrenalina od miłości, przychodzi do twojego mózgu i zaczynasz czuć dobre wibracje. Jakby dobry duch w ciebie wstąpił. No i jeżeli ty kogoś przytulasz, jego samopoczucie się zwiększa, sama miłość do ciebie osoby i bardziej się wiążesz z daną osobą. Przez właśnie takie skutki. Wpływ też na siłę tego ma okazja i chwila. Jeżeli jest to bardzo emocjonalna chwila, takie coś bardzo zwiększa samopoczucie danej osoby. Jeżeli to jest przytulenie w sposób mało emocjonalny, w stylu, no nie wiem, siedzisz sobie i nagle cię osoba przytula, no to coś takiego. Wtedy endorfiny jest mniej, ale nadal ona występuje. Co jeżeli ty będziesz przytulany przez kogoś? Wtedy działa to na ciebie. To, co właśnie występuje. Jeżeli będziesz płakał, jeżeli będziesz bardzo szczęśliwy, jeżeli będziesz chciał przytulenia, ta adrenalina, miłość, ta emocja będzie zwiększona. Jeżeli nie, jeżeli będziesz miał to gdzieś, endorfina nadal będzie, ale będzie zmniejszona. Żebyście wiedzieli, takie przytulanie jest 100 razy mocniejsze od takich normalnych życiowych rzeczy, jak na przykład jedzenie. Na przykład, jeżeli jesz coś dobrego, na przykład twojego kebaba albo twojego naleśnika. Będziesz to czuł, będziesz czuł smak, ale nie będzie ci dawało takiej mocnej endorfiny, jakby dawali ci właśnie przez przytulanie się. Jeżeli chcesz, żebyś właśnie dostawał taką radość i przytulasz kogoś i jej nie dostaniesz i się zastanawiasz, dlaczego, ja ci odpowiem.
To nie działa tak, jeżeli kogoś będziesz przytulał, to będzie ci lepiej. Nie. Jeżeli będziesz kogoś przytulał, to osoba przytulana będzie to odczuwała. Ty nie będziesz czuł nic. To jest przekazywanie. Więc jeżeli kogoś przytulasz, a ta osoba ci nie przytula, jest słabo. Zdrowe by było, jakby osoby cały czas by się przytulały. Ale to nie jest możliwe. Dlatego powinno się przytulać raz na tydzień na przykład, nie? Z czego wiele ludzi dostaje depresji i miłości, bo w ogóle nie dostaje ten endorfiny. Dlatego bierze używki, które dają tam jakiś procent, ale nie aż taki mocny. Gadanie też nie jest zbytnio pomocne. Gadanie, o, bądź sztywny, będziesz lepszy, nie rozpłacz się. Jedynie co możesz takim przekazem zrobić, to albo wyrównanie, albo jeszcze bardziej pogorszenie. Nie da się bardziej pocieszyć. No chyba że to będą jakieś naprawdę emocjonalne słowa i będą dochodziły do obiektu, którego używasz właśnie tego czegoś. Nie? No i cóż. Ludzie zachodzą w depresję i nie wiedzą dlaczego. Otóż nie mają zbytnio radości. Radość jest tylko przekazywana przez przytulanie. Nikt by się nie spodziewał, że taka niepozorna rzecz, nie kosztująca nic, nawet byś nie zarobił na tym. No chyba że jesteś, nie wiem, patusem, co bierze pieniądze za przytulanie się, ale to akurat jest już, wiecie, przekupowanie czy coś. I takie coś, co też nie daje zbytnio mocnych efektów, nie? Więc mówię ci, jeżeli chcesz, aby osoba się przywiązała do ciebie, aby osoba dawała tobie więcej miłości i radości, przytul ją. To może ona przytuli ciebie. To była moja złota pierwsza myśl. Przytulanie się. Zobaczymy, co będzie w następnym filmie. Słuchajcie mnie i idźcie za moimi podoradami. To były złote myśli. Mówione przez Mister Szamana. Żegnam was i do zobaczenia do kolejnych moich filmów.